Bumsen, bumsen, spritzen, spritzen, heili, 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 ho. Bumsen, bumsen, spritzen, spritzen, heili, heili, ho. Bumsen, bumsen, spritzen, spritzen.
Cześć, witajcie. Dzisiaj przedstawię mój konkurs zrobiony na szybko z okazji moich imienin. Do wygrania jest Escape ze mną. Polega na tym, że wysyłacie mi na mojego maila, który będzie w opisie, jakiś skin, możecie go sami zrobić lub ściągnąć z jakiejś strony. Wolałbym, żeby sami, ale to już zależy od was. Będę używał tego, wytypuję najlepszego skina, potem będę go używał w normalnym Minecrafcie. <laughs> I rozstrzygnięcie <clears throat> będzie między 17 a 18 czerwca. Dobra, do widzenia, mam nadzieję, że będziecie wysyłać i cześć.